1000 lat naszej kultury, pokazać fenomen Polski, pokazać fenomen narodu, który jest w środkowej części Europy potężną populacją. Widowisko generalnie składa się z dwóch części. Pierwsza część to jest wielki przemarsz, parada teatralna, która rozpocznie się pod Barbakanem. O godzinie 18:30 ruszamy. Czyli w układzie chronologicznym i tematycznym idą wszyscy wykonawcy tej parady. To jest 1000 lat historii Polski, idzie w kostiumach z rekwizytem, mniejszym, większym, aby znaleźć się przed Sukiennicami, gdzie jest wybudowana trzystopniowa, bardzo duża scena, która te ponad 500 wykonawców tej parady pomieści. Następnie odbędzie się druga część widowiska składająca się z lekcji historii. I tu jest nie do przecenienia i walor estetyczny, i rozrywkowy, ale przede wszystkim też edukacyjny.
Liczymy na to, że to widowisko przyciągnie wiele tysięcy osób, które będą mogły trochę przypomnieć sobie, myślę, tą historię tysiącletnią Królestwa Polskiego. No bo gdzie mówić o tej koronie polskiej, jak nie w Krakowie, stołecznym królewskim mieście. Ale też mamy nadzieję, że poza świetną zabawą to widowisko zostawi też w naszych głowach trochę taką zachętę do refleksji, do przemyślenia, jak ta historia wpływa na to, co tu i teraz, ale też przypomni nam, że te najważniejsze momenty z naszej historii możemy i potrafimy świętować razem, wspólnie, że są dalej takie elementy, które powinny nas jednoczyć i wokół których możemy być tą wspólnotą. Także serdecznie zapraszamy. Myślę, że na pewno będzie wiele się działo.